Cześć moje ukochane osoby spod znaku raka, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na horoskop tygodniowy. A będzie on tutaj oczywiście przedstawiony w nieco nowszej formule. Mam nadzieję, że się spodoba. Jakby co piszcie, ja dziękuję za dotychczasowe komentarze, za to, jak fajnie tutaj się udzielacie, za łapeczki w górę i za subskrypcję kanału. A jakie karty dla singli, a właściwie co będzie wyzwaniem dla singli w tym tygodniu? Karta mocy. Wyzwanie dla osób zajętych, 4 buławy. Jak przebiegną sprawy zawodowe, to jest 6 mieczy. Wyzwania w finansach, oczywiście to giermek buław. Co inni zrobią dla nas, to rycerz pucharowy. Co my zrobimy dla innych, to 9 denarów. Seniorzy 6 denarów oraz zdróweczko tradycyjnie 3 buławy. No i zaczynamy od ciekawej karty wyzwania singli w karcie mocy, co wskazują? Ano to, że wyzwaniem może być skonkretyzowanie swoich oczekiwań i selektywność. Karta mocy to jest opanowywanie lęków, karta pewności siebie, siły, ale też wyzwaniem może być konfrontacja z jakąś silną, zaborczą osobą z otoczenia i która tutaj może nam przeszkadzać swoją postawą. Wyzwanie z kolei dla zajętych to pokazuje się w karcie czwóreczki buław, która to oczywiście jest kartą dającą nam do myślenia odnośnie i imprezy, uroczystości. Być może jakaś uroczystość będzie wyzwaniem, na przykład rozmowy o ślubie, zaręczynach czy innych kwestiach, po prostu zabawa może być wyzwaniem, celebracja czegoś. Na przykład czasami jest w rodzinie, w relacji wyzwaniem zorganizowanie właśnie czy ślubu, czy urodzin, czy jakichś innych imprezy takiej, która będzie tutaj właśnie stanowić pewnego rodzaju i fajnym wydarzeniem, ale też jakąś przeszkodą, tak? No bo to jest kwestia wyzwania, czyli to może być wyzwanie. Dobrze. Jak przebiegną sprawy zawodowe? 6 mieczy. Dla niektórych będzie to karta oddalenia, podróży, emigracji, dla innych po prostu podjęcia pracy w jakiejś izolacji, może być to po prostu praca przez internet. Tak czy owak zmierzacie, jeśli chodzi o kwestie zawodowe, w dobrym kierunku, w stronę spokoju, dobrych czasów. Dla niektórych też będzie oddalenie się na przykład od obecnego miejsca pracy, tak po prostu, tak, bo to jest też odejście.
Dalej, wyzwanie w finansach, giermek buław. Wyzwaniem w finansach będzie spontaniczne działanie, zdanie się na coś nowego, nowe pomysły. No i tutaj być może młode osoby odegrają rolę, tak czy owak w finansach czegoś trzeba będzie się nauczyć, zmienić, ale działać spontanicznie. Co inni zrobią dla nas? Powtórzą coś z przeszłości, na przykład mogą pojawić się ponowne czcze niestety obietnice, mogą być piękne właśnie zapowiedzi czegoś, jakichś czynów, natomiast one niestety nie zrealizują się na planie realnym, ale coś powtórzy się w kwestii, no właśnie, czczych obietnic. Dobrze. Co my zrobimy dla innych? 9 denarów. My tak naprawdę zrobimy to, co będzie dla nas dobre, bo jest to karta asertywności. Powinniśmy w ogóle pamiętać, że jeżeli coś będziemy robić, to musimy najpierw popatrzeć na siebie, dopiero na innych. Czyli to nie jest karta, że mają się inni nami wyręczać, tylko my powinniśmy właśnie pomyśleć, co my zrobimy dla innych, czy to jest w naszym interesie i wtedy zadziałamy. Wtedy dopiero się na przykład w jakiejś kwestii poświęcimy. Seniorzy 6 denarów, aspekt równowagi w dawaniu i braniu. Być może spotkacie się z lekarzem, prawnikiem, urzędnikiem, notariuszem. Generalnie sprawy finansowo-zawodowe mogą być tutaj istotnymi. Także dogadywanie się z kimś lub ktoś do Was się odezwie i będzie Wam coś proponował, stawiał warunki, no i odpowiednio musicie do tego podejść, bowiem na to, co się zgodzicie, to też otrzymacie. No i zdróweczko, 3 buławy, realizacja planów, ogólnie dobry stan zdrowia, mimo wszystko dobre samopoczucie, zadbajmy o kości, stawy, stany zapalne, mimo wszystko mięśnie, relaks. Tu jest też karta na przykład odpoczynku, pójścia na basen, korzystania z jakichś dobrodziejstw, na przykład spa, tak, wyjazd, który też może nieść właśnie ten aspekt zdrowotny pozytywny. No i zwróćmy uwagę też oczywiście na to, byśmy tutaj mieli zdrowe kolana. W tej karcie często to się też objawia, a więc to będzie może takim przekazem dla Was istotnym. Bardzo dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego zatem. No idziemy dalej do lwiątek. Idziemy. Witam serdecznie.
Drogie lwiątka, drogie osoby spod znaku lwa, zobaczmy, co u Was się będzie działo. Teraz nagrany został horoskop w nowszej wersji. No i mam nadzieję, że Wam się spodoba, że będzie fajnie. Dajcie znać w komentarzach. Ja oczywiście dziękuję za poprzednie. No i cieszę się, że jesteście, fajnie Was widzieć. A jakie wyzwania będą dla singli, to nowa właściwie kategoria, nowe ujęcie tego, co już znacie, czyli Król Denarów. Co wyzwaniem będzie dla osób zajętych, to wieża. Jak przebiegną ogólnie sprawy zawodowe, rycerz mieczy, wyzwania w finansach, 7 mieczy, co inni zrobią dla Was, 7 pucharów, co my zrobimy dla innych, władczyni, seniorzy. Tutaj tradycyjnie sprawiedliwość, no i zdróweczko, wisielec. Tych dwóch kategorii właściwie nie zmieniałam, no bowiem na razie jakby nie są do zmiany i koniec, po prostu niech będą. No i patrzymy, tak, wyzwania dla singli Król Denarów. Wyzwaniem może być to, że będziemy spotykać wygodne, pragmatyczne lub wysoko postawione osoby i może być nam ciężko się przebić do takich osób lub ciężko złapać też dialog, bo to będzie wyzwaniem. Tak, Król Denarów, on jest taki nieco niedostępny, tutaj nieco wyniosły, ale właśnie też wygodnicki, czyli wygodnickie osoby, które czekają na coś, które nie wysilają się tak do końca, bo już tak nie muszą. No i to może być wyzwanie, ale też dostanie się na przykład do osób, które gdzieś tam są w cudzysłowie z wyższych sfer. Wyzwania zajętych osób to karta wieży. Wyzwaniem będą losowe zmiany, kłótnie, ruina planów, no i ogólne zamieszanie, tak? Po prostu okoliczności zewnętrzne, wewnętrzne, które burzą całą koncepcję relacji, coś nieoczekiwanego. Jak przebiegną sprawy zawodowe, rycerz mieczy? Ano nerwowo możemy mieć problem komunikacyjny. Jeśli mamy pracę, no to ktoś tutaj będzie nas atakował. Jeśli nie mamy tej pracy, możemy spotkać się na spotkaniu, znaczy być na spotkaniu z kimś, kto będzie taki ostry, będzie nam dużo zadawał pytań, możemy mieć nawet nerwową, bardzo burzliwą czy kłótliwą atmosferę. No i tu musimy odpowiednio intelektualnie zadziałać, by wyjść z opresji, tak, wykazać się, ale intelektem. Rycerz się wykazuje zawsze intelektem.
Dalej, 7 mieczy w aspekcie wyzwań finansowych, <clears throat> to znaczy, że tutaj wyzwaniem może być kombinowanie, ale uważajmy, byśmy nie przekombinowali, byśmy się nie dali oszukać, czy w ogóle też mimo wszystko starali się dobrze przekazywać pewne aspekty wiadomości, bo też kłamstwo może mieć krótkie nogi, albo zostaniemy oszukani lub ktoś nas oszuka. Tak czy owak właśnie ten aspekt oszustwa, manipulacji i okazji będzie wyzwaniem dla nas. Dalej, co inni zrobią dla nas? 7 pucharów to nie takie oczywiste, co inni zrobią, bo będzie tutaj dużo iluzji, dużo złudzeń, tak jakbyśmy też nie wiedzieli, co dla nas mogą inni zrobić, trudne wybory, no i powierzchowna ocena, tak jakby. Ale generalnie nie będziemy wiedzieli też, co inni mają dla nas zrobić, tak jakbyśmy byli w jakiejś stagnacji. Co my możemy zrobić? Otoczyć jakąś opieką lub możemy tutaj stać się taką kobietą matką dla kogoś, tak? Albo pełnić taką rolę po prostu. Seniorzy, sprawiedliwość, karta formalności, urzędów, prawa, lekarzy. Być może trzeba będzie iść coś załatwić. Nie przekładajmy pewnych spraw, nie zostawiajmy ich na później, bądźmy racjonalni. Karta selekcji i na przykład jeżeli mamy jakieś kiepskie relacje emocjonalne czy z kimś, no to dokonajmy wyboru uczciwego lub powiedzmy coś, co jest ważne, by uczciwie rozegrać jakąś sytuację. Tak czy owak, no jest to czas rozliczeń. No i zdrowie. Zdrowie jest w karcie wisielca. Wisielec to zmiana statusu naszego zdrowia, stan zawieszenia. Jeżeli oczekujemy teraz, że coś przyspieszy, no to właśnie to się spowolni, zawiesi, nie będzie efektu, coś nie będzie działało, albo na przykład nie będziemy mogli przyjmować dalej jakiegoś leku, lub na przykład czekamy na jakąś ważną wizytę, bach, trzeba czekać, bo zmiana okoliczności, zmiana statusu. Zwróćmy uwagę na własną psychikę, bowiem może być delikatna czy delikatniejsza. Możemy mieć tutaj dużo iluzji w sobie, uciekać w świat nierealny. Możemy mieć problem też w ogóle generalnie z głową, tutaj obszar głowy, karku, pleców. No i właśnie takie słabości, bym powiedziała, związane z tutaj jakimiś używkami energetycznymi, tak, czy w ogóle słabość, niechęć do podejmowania działań. Tak więc zwróćmy na to uwagę, bądźmy wytrwali i mimo wszystko dążmy do celu, jakim jest dobre czy lepsze zdrowie. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Idziemy dalej do zodiakalnej panny. Witam serdecznie, drogie panny.
Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Będzie on przedstawiony Wam w nieco nowszej, myślę, że może troszkę ciekawszej formule, a na pewno odświeżonej. No i zobaczymy, jak ona się Wam tutaj spodoba. Wyzwania dla singli to karta mocy. Ciekawa karta. Wyzwania dla osób zajętych, siódemeczka buław. Jak przebiegną sprawy zawodowe ogólnie, as buław. Wyzwania finansowe władczyni. Nowość, co zrobią dla nas inni. 6 pucharów, co my zrobimy dla innych, królów pucharów. Seniorzy, 4 buławy tutaj tradycyjnie i zdrowie 4 denary. No i cóż mamy? Mamy na pierwszej pozycji wyzwania dla singli. Wyzwaniem będzie poukładanie swoich spraw emocjonalnych, swojego nastawienia. Jest to karta selekcji, zrozumienia to, to, co jest dla nas ważne, czego nie chcemy, ale też możemy mieć w wyzwaniu na przykład problem w związku z kobietą silną, niezależną, dynamiczną, która także będzie dla nas jakimś właśnie wyzwaniem. Dalej, wyzwania osób zajętych to 7 buław. Ano może być tak, że będziecie pod obstrzałem różnych osób, okoliczności, każdy coś będzie od Was wymagał, ale wy także możecie stanowić dla kogoś wyzwanie w relacji na przykład, tak? Czyli także czegoś oczekiwać, no i jest to karta zmagań, konfliktów. Dalej, wyzwania w sprawach zawodowych to w ogóle jak przebiegną te sprawy zawodowe, to tak naprawdę as buław. As buław mówi o nowych energiach, czy mamy pracę, czy też nie. Pojawią się nowe okoliczności, które pokażą nam coś innego, co jest teraz ważne, a co na przykład się zmieni całkowicie, czyli na przykład może być nowa idea, nowa koncepcja pracy, nowe stanowisko lub na przykład nowy impuls do działania w kwestii poszukiwania pracy, coś nowego. Wyzwanie w finansach będzie związane z kolei z władczynią, tak, kobietą silną. Tutaj być może wyzwaniem będzie właśnie osoba, do której trzeba będzie się zwrócić po pomoc lub która będzie próbowała sterować naszymi finansami. Kobieta matka, silna kobieta, kobieta interesu, tak czy owak jakaś silna kobieta. Co inni mogą zrobić i zrobią dla nas, to 6 pucharów, bardzo ciekawa karta. Ano otoczyć nas serdecznością, ciepłą atmosferą rodzinną, a więc to mogą inni dla nas zrobić i zrobią, co będzie bardzo takim miłym gestem. To też jest na przykład w u Ridera Waite'a, tam jest jakby przekazanie pucharów, czyli może być zaproszenie. Tak, to możemy od kogoś dostać zaproszenie.
Co my zrobimy dla innych? Otoczymy kogoś opieką. Król Pucharów jest opiekunem, on daje dobrą radę, on przekazuje dobrą energię, także możemy dać jakieś zaproszenie, ale generalnie jakaś opieka, dobra rada, dobra intencja tutaj, tak jakby to możemy zrobić dla kogoś. Może ktoś czeka na nasz gest po prostu. Seniorzy, czwóreczka buław, jest to karta świętowania, zabawy, celebracji, imprezy, uroczystości, zaproszeń. No i tutaj dużo fajnych rzeczy będzie się działo, poznawania ciekawych ludzi, też pojednania na przykład z wrogiem, no i zabawa właśnie, cieszenie się życiem, odetchnięcie po na przykład konfliktach. Bardzo pozytywna karta. No i zdrowie, mamy 4 denary, jest to karta blokad mimo wszystko w zdrowiu. Możemy być też niechętni do wydawania pieniędzy, choć tutaj ta inwestycja może być mimo wszystko pozytywną, tak, bo kwestia samego wydania będzie ciężką, ale jeśli jakby przemyślimy pewne aspekty, zrozumiemy, że na przykład, no nie wiem, lepszy lekarz, lepsze badania, czy lepsze leki, lepsze ćwiczenia, no niestety nam mogą pomóc w jakimś sensie i może warto zainwestować w siebie, zaryzykować, a tutaj takie ścibalania, a nie zapłacę, a tutaj zachachmycę, ale w rezultacie jakby ta chytrość może nas zgubić, bo niestety chytry dwa razy traci i czasem tak niestety bywa. Zwróćmy uwagę na gastrykę, przemianę materii, kości, stawy i zasiedziałą, sztywną pozycję. Niestety tutaj taki skulony człowiek, sztywno siedzący, sztywno osadzony, potem może mieć ten ciężki rozruch i możemy właśnie mieć tą sztywność, bo to jest jakaś sztywność. Sztywność też mentalna, możemy być w ogóle niechętni do zmian, do właśnie podejmowania jakiegokolwiek ryzyka, no i to wiązać się może oczywiście z kwestią zdrowia czy wydatków na siebie, choć właśnie o siebie powinniśmy najbardziej tutaj dbać. A więc tego Wam życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam, hej!